Idziemy sobie na zakupy spożywcze. Pierwsze zabieram wyciskany sok z pomarańczy. Zabieramy kiwi, Kacper?
Chyba tak.
Lenku, a chcesz malinki?
Ja chcę czarne.
Jeżynki? Co bierzemy?
Marchewy.
Marchewki? Ale takie duże czy takie małe?
Malutkie. Tamte.
Malutkie? Weźmiemy malutkie, takie baby carrots. Ostatnio rozmawiałam w pracy z panem, który jest muzułmanem i akurat mi powiedział, że jak pisze halal na mięsie, to wtedy to mięso jest jakoś lepsze. Szukamy płatków śniadaniowych, proszę.
Białe i kolorowe.
Moje dzieciaki uwielbiają
Te płatki.
akurat te. Mają tu najlepsze sushi sklepowe. Zabieramy jeszcze mleko. Uciekamy teraz po jakieś wędliny, a powiedzcie, chcielibyście więcej takich rolek z zakupów?